Nie, moi drodzy, to nie jest pomyłka. Witam w kolejnym odcinku programu Gość TEMI. Tym razem gość wyjątkowy, nietypowy bym nawet powiedział, bardziej gospodarz niż gość. Autor powieści Tu nie ma nic, pisarz prozaik i stały bywalec tego programu, Krystian Janik.
Dzień dobry Państwu, cześć Radku.
Nie wiem, Krystian, mam Cię pytać, jak się tutaj czujesz na początek?
Jak chcesz.
To jest chyba niecodzienne miejsce z Twojej strony, dla Ciebie w tym programie.
Dla mnie na pewno tak, jeszcze nie siedziałem po tej stronie.
Krystianie, najważniejsza rzecz, dla której dzisiaj się tutaj widzimy w takiej konfiguracji, to jest to, co leży przed nami, czyli książka Krystiana Janika pod tytułem Tu nie ma nic. Na początek chciałbym Cię zapytać o nietypowe miejsce, w którym ona się odbywa, bo wiesz co, posiedziałem sobie trochę na Google Mapsie, szukałem miejscowości Odchylice, ale nigdzie nie znalazłem. Dlaczego jej nie ma? Podobno gdzieś pod Tarnowem powinna się znaleźć.
Radku, tej miejscowości nie znajdziesz na żadnej z map. Jest to miejscowość fikcyjna, owszem, znajduje się pod Tarnowem, ale tylko w tej książce.
Ale to w takim razie dlaczego akurat Odchylice? Czy to jest związane może z jakimiś odchyłami?
Tak, jest to związane z odchyłami, nazwa jest znacząca. Jest to miejscowość, w której gromadzą się wszystkie, jak powiedziałeś, odchyły, odchyły od normy, wszystkie negatywne zachowania.
Tych odchyłów w Twojej powieści jest całkiem sporo.
Powiedziałbym, że cała ta powieść składa się z odchyłów.
Powieść pisana jest z perspektywy dwóch narratorów. Czemu ma służyć taki zabieg?
Yy, tak, jak wspominałeś, powieść jest pisana z dwóch perspektyw. Pierwsza perspektywa to Jadwiga, kobieta po pięćdziesiątce, która prowadzi spokojne, na pozór spokojne życie. Mieszka w domu z mężem alkoholikiem i z trójką niewdzięcznych dzieci. I wspomina przeszłość, nie widzi dla siebie przyszłości. Druga perspektywa należy do Tomka Gawrona. Oczywiście Tomek Gawron nie ma nic wspólnego z Tomkiem Gawronem, reżyserem teatralnym, którego serdecznie pozdrawiam.
Pozdrawiamy. Gościem TEMI był.
Był oczywiście gościem TEMI, ktoś inny z nim rozmawiał, nie Radosław Kosiba, ale gościem był.
Nie.
I czemu służy ta perspektywa? Służy temu, żeby opowiedzieć tą, tę historię z dwóch zupełnie innych perspektyw, czyli widzianą oczyma kobiety, która przeżywa to piekło alkoholizmu, i młodego chłopaka, Jacka, który opowiada historię Tomka Gawrona, który w pewnym momencie spotyka Jadwigę i splatają się ich losy. Chciałem, żeby bohaterowie zostali przedstawieni z dwóch zupełnie odmiennych perspektyw, z perspektywy kobiety i młodego chłopaka.
Szczegółów tej dwutorowej narracji zdradzać nie będziemy, odsyłamy do książki. Natomiast chciałbym się dowiedzieć, co miało na celu połączenie czarnego humoru w tej książce z taką brutalną, podmiejską rzeczywistością.
Z pewnością czarny humor pojawia się tam dlatego, żeby zdjąć ciężar z tej opowieści, bo gdybyśmy czytali przez ponad trzysta stron tylko o chlaniu wódy, oglądaniu mundialu w Rosji i biciu żony kluczem francuskim, to w pewnym momencie ta książka zaczęłaby nas pewnie męczyć i balibyśmy się przewracać strony, bo nie wiedzielibyśmy, co tam znajdziemy, czy nie będzie to czasami więcej przemocy. Więc ten czarny humor jest taką odskocznią od właśnie tej przemocy, o której mówisz.
Ale te trzy twoje określenia, które powiedziałeś, opisując tę brutalną rzeczywistość, są takie dość poważne, ale jednocześnie trochę przypominające jednak życie niektórych ludzi, chociażby w Polsce.
Z pewnością jest to historia, która mogłaby się na pewno wydarzyć w wielu małych miejscowościach. Podejrzewam, że też mogłaby się wydarzyć w miastach. Ale tak, uchwyciłem tutaj dwa mm, sporty narodowe Polaków, czyli chlanie na umór i oglądanie meczów piłki nożnej. Oczywiście to wszystko się ze sobą splata, ponieważ żeby obejrzeć mecz, no to trzeba się nawalić. Szczególnie jeśli oglądamy występy Polaków, a wiemy, jak te występy w ostatnich latach wyglądały, szczególnie w opisywanym mundialu w Rosji. Nie dało się tego obejrzeć na trzeźwo.
To jest dobry temat, bo jesteśmy akurat w takim czasie, gdzie zmiana selekcjonera reprezentacji Polski jest topowym tematem w polskim sporcie, ale ten drugi temat, czyli alkohol, to jest motyw, nie wiem, czy mogę tak powiedzieć, przewodni poniekąd twojej powieści wśród rodziny Gorzałków. Czy ci ludzie w ogóle trzeźwieją?
Wiesz co, wydaje mi się, że ci ludzie przez całą powieść nie trzeźwieją, są cały czas na rauszu, ponieważ kiedy kończą jedną imprezę, to myślą już o drugiej. Tak naprawdę zaczynają tą drugą imprezę, bo pijany alkohol ciągle jest w ich żyłach. I też mamy do czynienia z nazwiskiem bardzo znaczącym, Gorzałkowie, czyli ludzie naznaczeni alkoholizmem. Przecież Jadwiga, która nazywała się zupełnie inaczej, kiedy była jeszcze piękną, młodą panną, wychodząc za Wiesława, którego nazwisko rodowe właśnie brzmi Gorzałek, jakby ściągnęła na siebie tą klątwę alkoholizmu. I ta klątwa alkoholizmu, jak widać w powieści, przechodzi również na dzieci. I niestety ta klątwa alkoholizmu jest również wpisana w postać Tomka Gawrona, który w pewnym momencie pojawia się w życiu Jadwigi.
Ważnym połączeniem jest połączenie tematu alkoholu z tematem mundialu. Dlaczego akurat użyłeś właśnie tematyki związanej z piłką nożną? Czy niejako telewizja, mundial jest wyznacznikiem czasu w twojej powieści?
Tak, mundial wyznacza czas. Każdy mecz i przede wszystkim oczekiwanie na kolejne mecze Polaków czy mecze innych drużyn wyznaczają ten czas i wyznaczają go właśnie w ten sposób, że bohaterowie nie tylko czekają na mecz, ale czekają na okazję do wypicia i zorganizowania pomeczowego grilla, który również jest bardzo ważną częścią tej książki, ponieważ to tam rozgrywają się te najbardziej tragiczne wydarzenia.
Czy w książce Tu nie ma nic dowiadujemy się coś o guście muzycznym autora?
O guście muzycznym autora dowiadujemy się bardzo dużo. Bohater, jeden z bohaterów tej książki, którym jest Jacek, drugi narrator tej powieści, słucha dokładnie tej samej muzyki co ja, czyli metalu we wszystkich odmianach, szczególnie tych ostrych.
W ilu procentach mógłbyś dopasować rzeczy, które dzieją się w powieści, do autobiografii twojej?
Jest kilka mm, takich <laughs> momentów w tej powieści, które są autobiograficzne, na przykład sławna scena, już wspominana choćby w Antyradiu, z narzganiem do bigosu. Faktycznie doszło do takiej sytuacji, byłem kiedyś uczestnikiem wspaniałej imprezy. Było to jakieś dziesięć, może dwanaście lat temu, był to Sylwester, byliśmy u kolegi. Impreza była fajna, grała muzyka. W pewnym momencie mama kolegi postawiła taki duży garnek bigosu na stole i powiedziała: chłopcy, częstujcie się. Zanim jednak poczęstowaliśmy się tym bigosem, wyszliśmy zapalić. Dopowiem, że uczestników było czterech, tak jak w powieści. W powieści mamy czterech młodych chłopaków.
Czyli bardzo wzorowałeś się na swoich przeżyciach.
Dokładnie, to dokładnie. I wiesz, i jeden, jeden z kolegów zaliczył, jak to się mówi, zgona, a my wyszliśmy zapalić na balkon. Po powrocie z balkonu zobaczyliśmy, jak ten kolega wymiotuje do bigosu, który stoi na stole. Aczkolwiek jeden z kolegów, który w powieści jest Tomkiem Gawronem, nie zdążył zauważyć tej sceny, ponieważ dogaszał, powiedzmy, papierosa, ale kiedy wrócił, poczuł potrzebę zjedzenia tego bigosu. Oczywiście nie powiedzieliśmy koledze, że w tym bigosie znajdowały się niepożądane wydzieliny, których na pewno mama innego kolegi nie użyła jako składników, więc ze smakiem zjadł ten bigos, po czym bardzo zachwalał potrawę, mówił do kolegi, żeby przekazał mamie, że bigos jest bardzo smaczny.
Był znieczulony.
Był znieczulony oczywiście.
Tak sądzę. Nie.
<laughs>
Jeśli któryś z kolegów Krystiana to ogląda, no to miłe wspomnienia.
Na pewno miłe wspomnienia.
Historia powieści Tu nie ma nic odbywa się w stosunkowo niewielkiej miejscowości, jaką są Odchylice, ale przygotowując się do tego programu zastanawiałem się nad tym, czy, co ty o tym sądzisz, czy niejako można takie historie dopasować nie tylko do małych miejscowości, ale także do większych, zamieniając motyw alkoholizmu chociażby na motyw uzależnienia od narkotyków, innych uzależnień, czy ogólnie problemów dzisiejszego świata.
A to jest ciekawe pytanie. Wydaje mi się, że można byłoby umieścić akcję powieści, powiedzmy, w dużym mieście takim jak Warszawa i zastąpić alkohol narkotykami. W przypadku w małej podtarnowskiej wsi byłoby to trudne, bo jednak na wsiach ludzie chleją, a nie ćpają, a w dużych miastach faktycznie mamy problem z narkotykami. Nie wiem, jakby to wyglądało, czy wszyscy ci moi bohaterowie byliby cały czas naćpani. Prawdopodobnie na jakiejś trzydziestej, czterdziestej stronie skończyliby na odwyku. Jednak alkohol ma to do siebie, że potrafi z organizmu szybko wyparować. Z narkotykami, szczególnie z tymi twardymi, jest dużo, dużo gorsza sytuacja. Więc podejrzewam, że faktycznie taką książkę dałoby się napisać, dałoby się osadzić to w dużym mieście, alkohol zastąpić narkotykami, ale jak potoczyłyby się losy bohaterów, nie mam pojęcia.
Czyli myślisz, że taki problem, jaki ty przedstawiłeś, to jest pewnego rodzaju algorytm działania wśród ludzi, którzy mają problemy?
Znaczy na pewno problem alkoholizmu jest bardziej powszechny, ponieważ alkohol jest jednak ogólnodostępny, można go kupić w każdym sklepie i praktycznie o każdej porze. No faktycznie mamy gdzieś może jakąś obniżoną sprzedaż w nocy alkoholu, ale chyba stacje paliw ciągle ten alkohol sprzedają. Nie orientowałem się, jak to wygląda obecnie, ale podejrzewam, że problem alkoholizmu jest dużo szerszy w Polsce niż problem uzależnienia od narkotyków, więc dlatego poszedłem w alkoholizm, a nie w narkotyki.
Dobrze, Krystianie, to teraz mi tak szczerze odpowiedz. Do kogo chcesz trafić tą książką? Do ludzi, którzy mają zobaczyć, jak może być źle? Do ludzi, którzy mają tak źle i powinni się z tym utożsamić? Czy do każdego z nich w jakimś procencie?
Myślę, że do każdego z nich w jakimś procencie, aczkolwiek podejrzewam, że ludzie, którzy mają problem, nie podejdą do tej książki poważnie, albo w ogóle jej nie wyczytają, bo nie będą mieli na to czasu.
Dobra, skoro tak uważasz, to w takim razie zapytam cię, co chciałbyś przekazać tą książką. Przecież w tej książce jest raczej pesymistycznie niż optymistycznie.
Nic nie wskazuje na to, że będzie lepiej. Dominuje takie poczucie beznadziejności. Chcesz dobić ludzi? Wiesz, co się dzieje na świecie aktualnie.
Czy chcę dobić ludzi?
A zrobiłeś taki wyraz twarzy dość, <laughs> dość ponury.
Yy, nie, nie chcę nikogo dobijać. Mam nadzieję, że ta powieść nie tylko yy, będzie, będzie odbierana jako książka bolesna, o beznadziei, o miejscach, w których nic nie ma, ale też w pewien sposób przyniesie dobrą rozrywkę i skłoni do, do refleksji na pewno. No mam nadzieję, że nikt nie przeczyta tej książki jednowymiarowo i nie skupi się tylko na tych bolesnych problemach, ale zauważy, że są miejsca, gdzie faktycznie pojawia się jakaś nadzieja. Owszem, ta nadzieja mm, umiera, ale jest i można się jej uczepić i można też wyciągnąć taki wniosek, że takim ludziom można pomóc, bo jak widać po mojej książce, sami tego nie zrobią.
Czyli każdy tak naprawdę musi wyciągnąć wnioski sobie sam.
Dokładnie tak.
W posłowiu napisałeś, że kontynuacja tej książki jest uzależniona od tego, czy reprezentacja Polski wystąpi na mundialu w Katarze. Mundial w Katarze jest w tym roku, zatem czy coś będzie powstawało?
Tego dowiemy się w marcu, po meczu, w pierwszym meczu na pewno Polski z Rosją będziemy wiedzieć więcej.
Czyli to jest uzależnione od występów reprezentacji.
Tak, tak, jest to uzależnione, jest to też taki troszkę chwyt marketingowy. Tydzień temu, kiedy dowiedziałem się, że prawdopodobnie selekcjonerem ponownie będzie Adam Nawałka, stwierdziłem, że ta książka powstanie, bo z Nawałką do tego Kataru pojedziemy. Teraz, kiedy został trenerem Michniewicz, odwołuję i uzależniam od marcowych spotkań.
Ale z tego pojawiła się zmiana selekcjonera.
Kontynuacji książki.
Aktualnie selekcjonerem został wybrany Czesław Michniewicz, a ty, z tego co wiem, planujesz inny format, inny rodzaj, inną tematykę książki. Czy to ma jakieś powiązanie ze sobą?
W pewnym sensie tak, biorąc pod uwagę przeszłość obecnego selekcjonera reprezentacji, który wykonał bodajże siedemset jedenaście połączeń, które w jakiś sposób miały ustawiać mecze w polskiej ekstraklasie, to wydaje mi się, że gdybym w kontynuacji Tu nie ma nic, która będzie nosić tytuł Nic się nie dzieje, doszedł do momentu, kiedy Michniewicz obejmuje prezentację, to już wtedy zrobiłaby się z tego książka czy gangsterska, no w jakimś środowisku przestępczym na pewno. Mm, ale planuję też inną książkę, jak wspomniałeś, już typowo, czy gangsterską, trudno jeszcze mi powiedzieć. Będzie to książka o dwunastoletnim chłopcu, który opowiada historię swojego brata, Mieszkają na Śląsku, w Katowicach lub w Gliwicach, tutaj jeszcze się waham.
Dlaczego akurat Śląsk?
Śląsk, ponieważ Śląsk jest jakoś mocno pomijany, jeśli chodzi o tematy związane z grupami przestępczymi. Mamy mnóstwo książek, mnóstwo filmów, seriali o warszawskiej mafii. Ciągle mielimy ten Pruszków, ciągle mielimy ten Wołomin, ale pomijamy inne miasta, które również w latach dziewięćdziesiątych, bo akcja powieści będzie się rozgrywać w latach dziewięćdziesiątych, również miały organizacje przestępcze. Dlatego, dlatego Śląsk.
A ja ci nie yy, bez przypadku zadałem to pytanie, bo ostatnie pytanie, jakie mam do ciebie, to właśnie takie połączenie Twojej książki, bo wróćmy już do książki Tu nie ma nic, z filmem. Czy w przyszłości życzyłbyś sobie, chciałbyś może jakaś ekranizacja, adaptacja filmowa twojej powieści? Widziałbyś to? O, może tak. Czy Krystian Janik widziałby na dużym ekranie tematykę właśnie zawartą w Tu nie ma nic?
Oczywiście, jeśli jakiś reżyser zechce zekranizować Tu nie ma nic, jestem na, jestem na to otwarty.
Kogo byś chciał?
Kogo bym chciał? Jeśli powiem, że Wojtka Smarzowskiego, to będzie <laughs> banalne, bo to jest tematyka Wojtka Smarzowskiego. Więc powiem, że chciałbym Patryka Vegę.
Patryka Vega. A w głównej roli byłby?
A w głównej roli byłby Piotr Stramowski.
Czyli tak,
Albo Bartek Królikowski.
czyli nazwiska znane w środowisku twórczym Patryka Vegi.
<laughs> Dokładnie, a Wieśka zagrałby Andrzej Grabowski.
O, już jedną rolę taką y, miał podobną do tego, do, do alkoholu Andrzej Grabowski.
Idealna, idealna obsada. Podobno mówisz o świecie według kiepskich.
O świecie według kiepskich, czyli totalnie temat niezwiązany chyba z tobą, Krystian, prawda?
<laughs> Totalnie niezwiązany, aczkolwiek y, łączący się poprzez alkohol.
Krystianie, jeszcze na zakończenie. Tę książkę, którą widzieliście Państwo przez cały ten odcinek, będziecie mogli wygrać. Mamy dla Was konkurs w formie pytania, które zada Wam teraz Krystian.
Biorąc pod uwagę, że w mojej powieści pojawia się sporo wątków muzycznych, pojawiają się płyty, zespoły, to przyszło mi do głowy takie pytanie. Który z tarnowskich zespołów lub niekoniecznie tarnowskich mógłby się pojawić na kartach kontynuacji Tu nie ma nic?
Moi drodzy, taki jeden egzemplarz książki pod tytułem Tu nie ma nic z autografem autora będzie do wygrania. Macie czas do przyszłego wtorku. Najciekawszą odpowiedź wspólnie wybierzemy i to Krystian podczas kolejnego odcinka Gościa Temi ogłosi zwycięzcę tego konkursu. A ja, Krystianie, dziękuję Ci za pierwszą i chyba ostatnią rozmowę moją jako prowadzący program Gość Temi. Wracaj na swoje miejsce. No i do zobaczenia wszystkim Państwu za tydzień.
Dziękuję Ci bardzo, Radku, poradziłeś sobie wyśmienicie.
A, dziękuję.